Hejka, już oficjalnie się z wami tutaj witam z moim śniadankiem. Dodałam sobie na wierzch maliny. Ale co, zaczynamy dzień po powrocie wczoraj wieczorem, dosyć późnym wieczorem. Wróciłam z nadmorza. E, był to bardzo intensywny wyjazd, więc jestem troszeczkę zmęczona. Ale co, takie intensywne wyjazdy aktywne też są fajne. Dzisiaj mamy środę. Ja ogólnie w środę nie chodzę na siłownię, ale i tak czy siak pójdziemy, przez to, że nie byłam przez ten wyjazd. Będzie to dzisiaj luźny dzień, będzie to taki domowy film. Skończyłam trening, przyjechałam do domu, odebrałam jeszcze jedną fajną paczkę po drodze, ale później wam wszystko pokażę. Jest ogólnie trzynasta dwadzieścia i jestem w stroju, założyłam górę od stroju kąpielowego, bo jest takie ładne słońce i chciałabym się chociażby na chwilę położyć na słońcu. Nie mam pojęcia, kiedy ostatni raz leżałam na słońcu. A teraz jeszcze robię sobie kawę mrożoną. Nałożyłam sobie wcierkę na włosy, ale stwierdziłam, że szybko wracam z siłowni i przebieram się i sobie trochę poleżymy. Ja doskonale wiem, że znajdą się zwolennicy i przeciwnicy leżenia, siedzenia na słońcu, ale spokojnie też stosuję filtry, to też nie będzie wiadomo parę godzin leżenia.
Umyłam już włosy, ogarnęłam się wszyściutko. Nie pamiętam właśnie, na czym skończyłam nagrywać nawet. Powiedziałam wam o tym, że odebrałam sobie paczkę i jakby coś lekko podmalowałam, bo będę później też nagrywać film dla was na YouTube'a. Jest to paczuszka, uwaga, od, od Fizzy. Odpakujemy sobie ją teraz, bo jestem ciekawa, co tam dokładnie jest. Odkleiłam tą kartkę z danymi. Będę po prostu wyciągać tutaj po kolei, co mamy. Fajnie, ogólnie nie wiedziałam, ale mają takie pady, żeby ta czekolada się nie roztopiła po prostu w taką pogodę. Wtedy mamy po prostu pewność, że to nie będzie roztopione. Patrzcie tutaj. Pierwsze mamy takie. To jest o smaku cookie dough and cherry. Jestem bardzo ciekawa, jak one smakują, ale może być bardzo dobre. Bardzo dobre. Kolejne. Ojej. Kolejny smak jest to kokosowe ciasteczko i migdał. I jeszcze kolejne kokosowe, to jest dokładnie double coco, czyli podwójny kokos, czyli pewnie są na maksa kokosowe. Szczerze mówiąc, uwielbiam kokos, także się strasznie cieszę. Możecie sobie przeczytać. Tutaj właśnie są wypisane. U nich są trzy linie z tymi batonikami. Gdzieś miałam również okazję je testować. Strasznie mi smakowały. Właśnie to tak było na początku istnienia Fizzy w Polsce i byłam bardzo, bardzo wdzięczna, że dostałam te batony i te proteinowe też próbowałam i strasznie mi podpasowały. Teraz mam okazję spróbować nowe smaki, bo wtedy ich nie testowałam. Nie mogę się doczekać, zaraz sobie to stestuję. Dokładny test i moja pierwsza reakcja na te smaki będzie na Instagramie, jak i TikToku. E, także serdecznie Was tam zapraszam. Wszędzie nazywamy się tak samo. Batony przetestowane i tak jak myślałam, były przepyszne. Mamy godzinę ogólnie siedemnastą. Teraz będę chciała nagrać film na YouTube'a tutaj dla Was. Taki pomysł mi wpadł na jeden film, chciałabym już to zrobić. Najpierw jeszcze mam sałatkę, zrobiłam sobie taką e, praktycznie same warzywa, już Wam mówiłam. Szpinak, pomidorki, pomidor, szczypiorek, ogórek i twaróg posypan- posypany twarogiem. Wygląda to tak. Nie miałam w domu też za dużo składników, żeby cokolwiek zrobić, także wymyśliłam taką szybką sałatkę.